Cześć, witam Was serdecznie na kolejnym filmie z serii Projekt NBA. Witam Was serdecznie na strefie typów. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, żeby dawać łapki w górę, ponieważ bardzo pomaga nam się to rozwijać. No i będziemy dzisiaj lecieli z kolejnymi meczami NBA, z kuponami, które zostały nam podesłane. Ale zanim do tego przejdziemy, oczywiście kilka słów o bukmacherze, w którym grane są wszystkie właśnie tutaj pokazywane kupony. Jest nim Betclic, który oferuje dla nowych graczy elegancką promocję, z której warto skorzystać. Jak to zrobić, co trzeba zrobić? Otóż musicie założyć konto z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem. Następnie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie 228 zł. No i potem, jeśli ten kupon wejdzie, no to gratulacje dla Was, kasy macie jak lodu, można ją właśnie tutaj dalej w NBA pchać. Zaś jeśli niestety kupon Wam nie wejdzie, no to otrzymujecie zwrot stawki w wysokości 200 zł. To jest te 228 zł odjąć podatek, które następnie musicie obrócić raz, wyłącznie raz po kursie 2,14, no i potem już cała kasa jest tylko i wyłącznie dla Was. Także elegancka promocja w Betclic, zachęcam do tego, żeby z niej skorzystać. No i zanim przejdziemy do typów, jeszcze oczywiście konkurs do wygrania 25 zł w Betclic. Co musicie zrobić? Musicie wytypować dokładną ilość punktów w mecz pomiędzy Los Angeles Lakers i Memphis Grizzlies. Typujemy do godziny 4 rano, więc macie do tego dużo czasu. Zachęcam, żeby to robić. 25 zł, freebeta piechotą nie chodzi. No a teraz przechodzimy do typów, przechodzimy do kuponów. Jako pierwszy mamy właśnie dubelek od Michała, który gra jako pierwszy mecz Miami Heat z Milwaukee Bucks i gra tutaj to, że w meczu zobaczymy powyżej 219,5 punktów. Linia wydaje się być bardzo niska, zwłaszcza biorąc pod uwagę to, że gra w tym meczu Milwaukee, które zazwyczaj jest bardzo ofensywne, a kurs 2,09 bardzo, ale to bardzo kusi. Drugi mecz Los Angeles Lakers gra z Memphis Grizzlies, no i Michał tutaj gra to, że Los Angeles Lakers wejdą na kolejny poziom i podwyższą prowadzenie w serii na 3-1 i gra zwycięstwo właśnie Jeziorowców. Kurs 1,52 z tych dwóch zdarzeń. Mamy kurs łączny 3,18 w stawce 543 zł i 21 groszy. Fajna, ciekawa, śmieszna stawka i potencjalna wygrana to 1520 zł i 10 groszy. Drugi kupon, jaki mamy dzisiaj podesłany, jest od Dominika, który również gra dubelka na te dwa mecze. Jako pierwszy mecz Miami Heat z Milwaukee Bucks i grane jest to, że trójki zawodnika Jimmy Butler minimum jedną trójkę zdobędzie. Warto zwrócić uwagę na to, że w poprzednim meczu między oboma zespołami Butler zrobił 4 trójki, oddał 4 rzuty za 3 i wszystkie trafił. W jeszcze poprzednim meczu trafił dwie próby z 4, także za każdym razem pokrywał. No wyłącznie ten pierwszy mecz w całej serii między Miami i Milwaukee, tam wtedy oddał tylko jedną próbę, której nie trafił. No ale ostatnie mecze pokazują, że Jimmy Butler ostatnio coraz lepiej czuje się w rzutach z dystansu i grana jest jego minimum jedna trójka.
Drugi mecz LA Lakers z Memphis Grizzlies. Grane jest to, że dwaj gracze, czyli Anthony Davis i Ja Morant, zdobędą minimum 50 punktów razem. W ostatnim meczu oboje byli najlepszymi zawodnikami swojej drużyny, najlepiej punktującymi, a sam Morant zdobył 45 punktów. Anthony Davis zdobył więcej niż 30, także bez żadnego kłopotu pokrywali tę linię. No i Dominik tutaj liczy na powtórkę z rozrywki i minimum 50 punktów ze strony obu graczy łącznie. Kurs tych dwóch zdarzeń 2,66 w stawce 3 stówki do wygrania 702 zł i 24 grosze. I ostatni, trzeci kupon mamy od Błażeja, jest to MyCombi na dzisiejszy mecz Miami z Milwaukee. No i zobaczmy, co tutaj jest grane. Jako pierwsze grane jest to, że Miami Heat nie przegra tego meczu wyżej niż 9 punktami, czyli maksymalnie 9 punktów Miami, dodatni handicap w ich stronę, także jeśli mecz zakończy się, dajmy na to, wynikiem 109 do 100 dla Milwaukee, no to typ wchodzi, jeśli zaś będzie już 110 do 100, no to wtedy niestety będzie czerwono. Drugi typ z tego meczu, suma punktów gości powyżej 109,5, czyli grane jest to, że Milwaukee tym razem będzie bardziej ofensywny niż w ostatnim meczu i te 110 punktów zrobi. No i trzeci typ z tego samego meczu to suma punktów pierwszej kwarty na over 52,5. Wydaje się to być bardzo niska linia, z której tutaj Błażej bardzo fajnie korzysta. MyCombi ułożyło się na kurs 3,50, także dość wysoki, w stawce 325 zł i do wygrania 1001 zł. Tak wyglądają kupony, które na dziś są tutaj zagrane, podesłane nam na NBA, także jeśli Wam się coś podoba, no to śmiało zachęcam do tego, żeby korzystać. Mi osobiście najbardziej podoba się kupon ostatni, to MyCombi na mecz Miami z Milwaukee. No to co? Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę. Dzięki za to, że oglądaliście, no i widzimy się już niebawem. Do zobaczenia.